Podobno nie ma tego złego, co na dobre nie wyjdzie. I patrząc po reakcjach polskiego społeczeństwa na fatalną kompromitację reżimu trzeciej RP, który nie potrafi nazwać rzeczy po imieniu i nie potrafi nawet bronić swoich obywateli, widzę, że ludzie dochodzą do słusznych konstatacji co do kierunków polskiej polityki zagranicznej i motywacji, która za nią stoi. Rozciągnijmy to, proszę Państwa, na inne sfery. Może pozwoli nam, może nawet także naszym przeciwnikom, zrozumieć to, czym w istocie jest trzecia RP i że wcale Polsce i Polakom nie służy.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Witam ponownie, ja nazywam się Tomasz Jankowski, to mój cotygodniowy program publicystyczny na kanale Wbrew Cenzurze, Tomograf, gdzie odnoszę się oczywiście do tego, co aktualne, ale też odnoszę się do Państwa komentarzy i do tego, co zauważacie, do tego, co otacza nas na co dzień. Zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału, do polubienia nas w innych mediach społecznościowych. Pamiętajcie o łapkach w górę i oczywiście czekam na Wasze komentarze, a odnoszę się właśnie do tego, czego dopuścił się polski establishment w kontekście tej flotylli, która udawała się do Gazy z pomocą humanitarną, chociaż też chyba trochę po to, by zwrócić uwagę na to, co się w strefie Gazy faktycznie dzieje i to, jak na to zareagowali politycy opcji rządzącej, pomimo iż w składzie tej flotylli był przecież poseł Koalicji Obywatelskiej Franciszek czy też Franek Sterczewski, co do którego ja nie mam jakichś większych wątpliwości, to znaczy najdelikatniej mówiąc nie sympatyzuję z nim, niemniej jednak no, w tej sytuacji to jest przecież obywatel Rzeczpospolitej Polskiej i jeżeli jest porywany na międzynarodowych wodach przez obce państwo, to państwo polskie ma obowiązek stanąć w jego obronie i no, po to jest też dyplomacja, żeby ją w tym celu wykorzystywać. Ale słusznie komentatorzy, przynajmniej wielu komentatorów, którzy jednak troszeczkę głębiej patrzą w tą naszą rzeczywistość, słusznie odnotowali, że tak naprawdę Polska nie robi nic i Polska dlatego tak gryzie się w język, właściwie nie Polska, tylko polskie władze tak gryzą się w język, gdy mówią o strefie Gazy, bo uważają, że nie ma sensu narażać się Stanom Zjednoczonym. To znaczy uważają, że należy przypodobać się Izraelowi, bo dzięki temu będziemy się bardziej podobać w Waszyngtonie. Tak, to jest konstatacja bardzo słuszna. Rzeczywiście, jak popatrzymy sobie na te elity związane czy z Koalicją Obywatelską, czy z Prawem i Sprawiedliwością, w zasadzie ci ludzie nie mają innego pomysłu na polską politykę zagraniczną. Ja od Jeżeli zapytacie o przyczyny, to odeślę Was do tego programu, który nagrałem 2 tygodnie temu o szkoleniach w Departamencie Stanu, bo może właśnie to jest odpowiedź, dlaczego tak ta polska polityka zagraniczna wygląda. No ale w każdym razie te elity, które rządzą Polską, wymieniają się tą władzą od roku 2005. W zasadzie licytują się tylko między sobą, która z nich będzie bardziej proamerykańska, która lepiej potrafi się wsłuchać w głos Białego Domu i też lepiej pokazać, że polska polityka zagraniczna tejże Ameryce służy. Wychodzą chyba z założenia, że bez wsparcia amerykańskiego te ich kariery szybko się skończą. Wydawałoby się, że to jest coś oczywistego i zauważyliśmy to, zauważyło też wielu naszych przeciwników to w przypadku sprawy palestyńskiej, ale proszę Państwa, dlaczego nie pójdziemy dalej z tą konstatacją? Dlaczego nie spojrzymy z tego punktu widzenia na polską politykę wobec Ukrainy, wobec Rosji, wobec tego konfliktu, który tam ma miejsce? Dlaczego mielibyśmy zakładać, że skoro w stosunku do tak dalekiego od nas Bliskiego Wschodu kierujemy się interesem Stanów Zjednoczonych, to dlaczego mielibyśmy się kierować innym interesem w przypadku Ukrainy? Bo jeżeli spojrzymy sobie na to, jak wygląda ta polityka, to przecież najpierw to właśnie polska dyplomacja, niestety razem ze szwedzką, doprowadziły do tego, żeby z programu Partnerstwa Wschodniego Unii Europejskiej wyrzucić Federację Rosyjską. To znaczy rozszerzenie Unii, owszem, ale z zasady bez Rosji. Było przecież wiadomo, że skonstruowanie tego programu w taki sposób będzie skonfliktowaniem Europy z Rosją. I wtedy polska dyplomacja się cieszyła. Czy Polska coś z tego miała? Czy Polska ma z tego w ogóle jakiekolwiek korzyści? No nie. Po prostu wygenerowaliśmy już na tym pierwszym etapie konflikt, za który teraz przecież wszyscy płacimy. Po drugie, no zobaczmy na tą rażącą niekonsekwencję. Wspieraliśmy separatystów w Czeczenii, kiedy miały tam miejsce te dwie wojny, ale już na przykład nie, jeśli chodzi o Abchazję czy Osetię Południową, więc tak naprawdę nie kierujemy się żadnymi zasadami w tej polskiej polityce zagranicznej, czy tam samostanowienie narodów, czy integralność terytorialna. Kierujemy się tylko i wyłącznie tym, czy dana siła walczy po stronie sojuszników bądź tego całego uniwersum Stanów Zjednoczonych Ameryki, czy przeciwko. I w tym wypadku ustawiamy się właśnie tak. Proszę Państwa, sama Ukraina, przecież zamach stanu na Ukrainie, który wyniósł do władzy najpierw to ten duet Turczynow-Jaceniuk, a potem Petro Poroszenkę, odbył się dokładnie dzień po tym, gdy polska dyplomacja podpisała, czy też właściwie była takim patronem umowy między Wiktorem Janukowyczem a opozycją. Oni zobowiązali się wówczas, że odbędą się parlamentarne wybory na Ukrainie. Natomiast dzień później Amerykanie Zgodzili się, a może nawet sami sprowokowali, może nawet wydali rozkazy co do przejęcia władzy niezgodnie z prawem Ukrainy, a więc tak naprawdę wypięli się również na polską dyplomację. Znaczy ośmieszyli nas na arenie międzynarodowej, bo jeżeli polski minister coś gwarantuje i to obowiązuje cały jeden dzień, to przecież polski prestiż traci na świecie. Nie tylko, że zaakceptowaliśmy to, że nie zaprotestowaliśmy, ale też wspieraliśmy powołany w ten sposób rząd, dlatego że uznaliśmy zgodnie z prawdą, że realizuje on interes Stanów Zjednoczonych. A więc Polska była w awangardzie poparcia dla pacyfikacji zbuntowanego Donbasu. Donbasu, który zbuntował się przecież przeciwko puczystom, jakby nie było. Mało tego, gdy okazało się, że Petro Poroszenko w wyborach w roku 2019 straci władzę, bo ma poważnego konkurenta, którym był Wołodymyr Zełenski, jeszcze wówczas mówiący o pokoju, to przecież właśnie u nas pojawiały się te artykuły, że to Zełenski to rosyjski agent, prawda, bo on nie chce wojować, tylko chciałby pokoju, a przecież pokój to jest w interesie Putina. No ja to doskonale, proszę Państwa, pamiętam. To publicystyka polska właściwie tłukła ten temat, już nie będę dociekał za czyje pieniądze, niemalże codziennie. Zełenski okazał się swój kiedy? Dopiero wtedy, kiedy zaczął faktycznie interes Ameryki realizować, czyli podsycać ten konflikt, czyli prześladować opozycję, czyli zamykać opozycyjne media, czyli ukrainizować te media, kiedy Ukraińcy zaczęli odmawiać realizowania porozumień mińskich, no dopiero wtedy uznaliśmy go za swojego, bo uznaliśmy, że realizuje on interes Stanów Zjednoczonych. Nie kierując się absolutnie interesem polskim, którym przecież ze względu na to, że jesteśmy krajem sąsiadującym z Ukrainą, w naszym najlepiej pojętym interesie jest pokój. Ale właśnie, nas nie interesuje interes Polski, nie interesują nas polscy obywatele, interesuje nas to, żeby zrobić dobrze Stanom Zjednoczonym, co nawet kiedyś w nieco bardziej surowych słowach przyznał obecny minister spraw zagranicznych i wówczas podczas Majdanu także Radosław Sikorski. I znowu, proszę Państwa, wcale nie chodzi o nasz stosunek do Rosji, bo możemy sobie to różnie oceniać, możemy sobie potępiać, możemy z drugiej strony sobie chwalić, ale chodzi o coś innego. Chodzi o to, że polska polityka zagraniczna jest od lat w wielu kwestiach, jeśli nie we wszystkich, tylko próbą dobrego oddania stanowiska Stanów Zjednoczonych. I właśnie dlatego, jeżeli te koncepcje wysługiwania się Ameryce, wysługiwania się komukolwiek na świecie odrzucamy, to musimy ją odrzucić w całości. Ja mówię to właśnie do tych ludzi, którzy może tutaj trafią, bo owszem, wspierają, na ile mogą tę sprawę palestyńską, ale jednocześnie w sprawie wojny na Ukrainie powtarzają propagandę tego samego rządu, który mówi o niczym niesprowokowanej agresji, który mówi o wielkiej pieremorze, Sława Ukrainie i wszystkie te hasełka powtarza. Są tacy ludzie. Ja wiem, że oni wcale nie kierują się złą wolą, ale wierzę, że patrząc na to, jak zachował się rząd polski w sprawie Palestyny, w sprawie Polaków, którzy tam próbowali tym ludziom pomóc, że będziemy w stanie też z tego wyciągnąć wnioski, jeśli chodzi o inne kierunki. Bardzo bym chciał, żeby to właśnie była ta lekcja z Palestyny, bo niestety o osiągnięcia innego typu, czyli żeby ocalić tę ludność przed rzezią, będzie bardzo trudno. To wszystko. Czekam na Wasze komentarze. Na dzisiaj żegna się z Wami Tomasz Jankowski.